Cześć wszystkim, z tej strony Jaro. Zobaczcie, co się dzieje, jak nie macie dostępu do konsolki. Tak nas pozdrawia Sony. Czarną dupą, czyli pustym ekranem. Tak. No. Serio, Sony? Właśnie pokazaliście nam wielkiego fuckera. Dzięki. Popracowalibyście lepiej z Google nad bezpieczeństwem kont. Mm, serio. Nie takie głupoty mam w głowie. Jakieś cyfrówki. I to jest na pochybel tym, którzy się zdecydowali kupić cyfrowe pudełka. Nieważne czy od Sony, czy od kogo. Bez internetu to jest śmiecidło, nic nie zrobicie. Nic nie pogracie, nic, nic, totalnie nic. Jedynie jakieś systemowe rzeczy sobie uruchomić. No i co? No i, <laughs> i no. To, że macie na płycie, też nie gwarantuje wam, że macie całą grę, tak? Czy program na płycie. To jest głupota wydawców. W ogóle głupota firm. Jedynym bezpiecznym miejscem poza internetem, zwłaszcza jak go nie masz, jest płyta. Albo dysk. Tyle by było. W temacie, no, jak kupiliście wersje cyfrowe, no to płaćcie i płaćcie. Niestety. Ot taka przypadłość cyfrówek, że może się stać nagle drogim przyciskiem do papieru albo sprzętem do rzucania po ścianach. Niestety. Tak to wygląda. W życiu bym cyfrówki nie kupił i nie kupię. Dla mnie to jest szmelc. Z tego oczywistego powodu. Oczywiście sub, łapka mile widziana. Jakieś wsparcie. Jakieś tam linki wstawię może. Zobaczymy. Dobra, w każdym razie tak się kończy cyfróweczka. Czyli w dupie. <laughs> Jeszcze raz. Do następnego.